Była sobie pewna świnia, co mieszkała w mieście Gdynia i przez kolor swój niebieski wiodła los po prostu pieski. Śmiały się z niej inne świnie, kiedy opuszczała Gdynię, idąc prosto do Poznania dla lepszego traktowania. Ale i tam na ulicy nikt ze świnką się nie liczył. Poszła zatem do garbarza, który skóry tam przetwarza. Spojrzał on na świnkę naszą, którą zwali wszyscy paszą, i powiedział:
Moja świnko, jesteś niebieską słoninką, nie wybieraj sobie skóry, zobacz, jaki świat ponury, brak kolorów, szaro wszędzie. Ty jedyna taka będziesz. Zostań sobą, świat odmieniaj, tylko nigdy się nie zmieniaj i uśmiechaj się do ludzi, by entuzjazm u nich wzbudzić.
Wyszła świnka od garbarza, mówiąc, że się nie obraża, ale pomyślała o tym, czy nie kupić gdzieś kapoty. I ruszyła wprost do sklepu. Niedaleko koło Bepu stała budka z kapotami, torebkami i butami. Nic na świnkę, same szmaty. Ni dla biednych, ni bogatych, trudno. Nawet ją to nie zmartwiło. Było jej wręcz bardzo miło, że tak może podróżować i się niczym nie przejmować. Szła więc dalej w swoim kierunku, poszukując kwaterunku, bowiem czuła już znużenie, no i głód przez niejedzenie. Pomyślała:
Trzeba spocząć i od rana znowu zacząć.
Nagle ciemno się zrobiło, no i deszczem zakropiło. Chwilę później nawet lało i zmoczyło świnkę całą. Zanim świnka się schowała, stała się po prostu biała. Wokół niej plama powstała, duża i niebieska cała. Świnka nieco się zdziwiła, że niebieska już nie była, tylko jakaś taka blada, tak jak świnia u sąsiada. Sama nawet nie wiedziała, że swą dziwność pokochała. Teraz jakaś taka naga była, z żalu świnka aż zawyła. Chwilę później łzy otarła, swe pośladki mocno zwarła i pobiegła w stronę Gdyni, poszukując dawnej świni. Chciała być znowu niebieska, jak atramentowa łezka. Wrócić do swego koloru, dla poczucia i humoru. Z tej historii morał taki. Gdyś jest siaki czy nijaki, gdy się źle ze sobą czujesz, polub się, nim pożałujesz. Bo gdy stracisz oryginalność i dopadnie cię normalność, to wiesz, zanim się obudzisz, na śmierć sobą się zanudzisz.